Mediacja w sprawach gospodarczych jest sposobem na wypracowanie ugodowego rozwiązania sporu, dalszą współpracę i zachowanie poprawnych relacji biznesowych. Mediacje prowadzone są przez bezstronną i neutralną osobę trzecią, czyli przez mediatora. Mediacja może być prowadzona między innymi na podstawie umowy o mediację zawartej między stronami lub postanowienia sądu. Mediacja jest poufna. Mediator jest zobowiązany zachować w tajemnicy wszystko, o czym dowiedział się podczas prowadzenia mediacji. Zwykle mediacja nie trwa dłużej niż trzy miesiące, a także jest korzystna finansowo. W trakcie realizacji projektu przeprowadzono cykl szkoleń mediacyjnych oraz webinariów z zakresu e-mediacji, mediacji w sprawach pracowniczych oraz gospodarczych. Sprawdź szczegóły na w w w kropka k r m kropka gov kropka p l.